Nie, dobry dla mnie bądź, kochaj, szanuj chruń. Nim wierzysz w to, nim wierzysz w to, niebo pełne chmur, malkontentów chór przekonuje, że gorzej jest niż źle. Nim uwierzysz w to, nim się wtopisz w szkło, szybko na ratunek wzywaj mnie. A ja, pogoda ducha twa, natychmiast zjawiam się, gdy czuję, że ci źle. A ja, jak wierny anioł stróż, pocieszam cię co dnia, beze mnie ani rusz. Bo mnie na uśmiech zawsze stać, nie lubię życia bez serio, serio zbyt. Bo ja, pogoda ducha twa, gdy potrzebujesz mnie, po prostu zjawiam się. To mnie wymyślił dobry Bóg, byś przez to życie złe z nadzieją przebrnąć mógł. To ja na przekór wszystkim tym, co zasmucają świat, uśmiecham się przez łzy.
No może pozostanie z nami pani Beatka. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór, witamy bardzo serdecznie. Piosenką pod tytułem Pogoda Ducha, którą wykonywała Hania Banaszak. Dzisiaj zaśpiewa nam pani Beata Fijałek, za co jej serdecznie dziękuję. Brawa wielkie, jak najbardziej zasłużone. Beatka wprowadziła nas w klimat dzisiejszego naszego spotkania pod tytułem Z myślą o kobietach. No i jasne, o kobietach. Ale jak myślimy o kobietach, czyli same o sobie, to też myślimy o mężczyznach, zgadza się? No jasne. Kochane moje panie i panowie, w imieniu pana dyrektora Radzyńskiego Ośrodka Kultury, pana Roberta Mazurka, serdecznie witam wszystkich państwa przybyłych tak licznie. Brawa, brawa.
W imieniu moich kolegów i w swoim własnym imieniu serdecznie witam, naprawdę bardzo gorąco, ciepło i serdecznie na spotkaniu specjalnie przygotowanym dla pań. Czemu specjalnie? No, panowie pytali, a czy my możemy też przyjść? No jakby tu odmówić w tym momencie, prawda? No nie da się odmówić, także cieszę się, że i panowie nas zaszczycili swoją obecnością. Drogie panie, to oczywiste, że różnimy się wyglądem, wiekiem, wykonujemy różne zawody, mamy różne poglądy, ale jest przecież jednak coś, co nas łączy. Niewątpliwie. Jesteśmy kobietami. Jesteśmy matkami, babciami, siostrami, przyjaciółkami i etc., etc. Pani Halinko, zapraszam.
Hymn dla matki. Matka, mama, mamusia, mateńka. Matka cenniejsza od pereł i szmaragdów. Jest hymnem, który trzeba wyśpiewać całym swym sercem, uśmiechem i łzami. Ona idzie obok ciebie przez całe swe życie i wspiera cię matczynymi siłami. Jej spracowane ręce błogosławią cię. Jej oczy płaczą, kiedy jest ci źle. Jej serce rani ból, kiedy dopada cię niedola. A ty dziś wyśpiewaj jej hymn. Dla jej twarzy pooranej zmarszczkami, dla jej oczu, które jeszcze płoną matczyną miłością, dla jej spracowanych rąk wyśpiewaj jej hymn czynami.
Drodzy Państwo, właśnie tak sobie wymyśliłam, że pani Halinka będzie urozmaicać nam poprzez swoją twórczość, prezentuje właśnie swoją twórczość poetycką, za co też jej bardzo dziękuję. Ale tak się rozpędziłam, tak się przejęłam chyba swoją rolą, że zapomniałam poprosić pana dyrektora o zabranie głosu. Mam nadzieję, że mi to wybaczy i nie dostanę nagany. Czy jest pan dyrektor z nami? Zapraszam, panie dyrektorze.
Dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa i gościć w Radzyńskim Ośrodku Kultury. Bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo tutaj do nas dzisiaj przyszli. W zamierzeniu miała być to kameralna impreza, A zrobiła nam się z tego naprawdę bardzo duże wydarzenie się zrobiło. Ja po takim wstępie, po tak pięknie odśpiewanej piosence, po tak pięknie wyrecytowanym wierszu, co bym nie powiedział, to na pewno blado wypadnę. Dlatego pozwólcie, drogie panie, że z okazji Dnia Kobiet podziękuję wam za to, że sprawiacie, że świat jest piękniejszy i lepszy. Życzę wam, abyście każdego dnia były kochane i doceniane oraz żeby jak najwięcej radości, satysfakcji codziennie dostarczały wam nawet najmniejsze sprawy. Naprawdę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Ja już pozwolę sobie gdzieś tam uciec. To jest wasz wieczór i życzę wam miłego czasu, mile spędzonego czasu w Radzyńskim Ośrodku Kultury, pełnego pozytywnych doznań i wrażeń. Bardzo serdecznie dziękuję i panią Aldonę proszę o dalsze prowadzenie dzisiejszej imprezy.
Dziękujemy, panie dyrektorze. Drogie panie, każda z nas potrzebuje miłości, czułości, pocałunków.
Pocałunek. Pragniesz pocałunków? Więc całuj. W czoło po ojcowsku, w nosek niech poczuje twą troskę. Usta pragną gorących pocałunków. Pocałunek w dłoń jest szacunkiem dla niej, a ja pragnę pocałunku czułości, więc przytul mnie mocno i pocałuj w blade lica. Pocałuj czule, jak przyjaciel, jak brat, bo taki pocałunek pamięta się wiele, wiele lat.
Prawda, że piękne wiersze pisze pani Halinka? Piękne. Ale na tym nie koniec. Drodzy Państwo, drogie Panie, interesuje nas świat mody, chcemy wyglądać pięknie, chcemy prowadzić zdrowy tryb życia, rozwijać swoje pasje, rozwijać się zawodowo. I teraz wysłuchajmy kolejnego wiersza pod tytułem Kobieto, puchu marny.
Kobieto, puchu marny, ty niebiańska istoto, ciężko trzeba się napracować, żeby cię omotać. A jeżeli już was zdobędziemy, to i tak za mało. Ciągle nowe wyzwania przed nami stawiacie i do góry nogami świat wywracacie. Ale jakże was nie kochać, piękne panie? Dla was duszę, zmysły i pełne portfele oddamy. Tak was, drogie panie, kochamy.
Pani Halinka była wyrazicielką, jest wyrazicielką na pewno myśli, uczuć mężczyzn, bo są panowie. Zgadzacie się panowie z tym, co pani Halinka, tak?
Chyba z tymi portfelami to nie.
Aha, <laughs> jednak nie. Mam nadzieję, że po dzisiejszym spotkaniu to się zmieni. Bardzo serdecznie dziękuję pani Halinko. 8 marca to świetna okazja, aby szczególnie zaakcentować obecność i rolę w życiu kobiet. Aby tak zwyczajnie spotkać się przy kawie i podarować sobie nawzajem coś bardzo, ale to bardzo cennego. Zastanawiacie się Państwo, cóż to może być tak cennego? A to bardzo proste, bo czas podarowany sobie nawzajem, czas, który razem spędzamy. I to właśnie jest dzisiaj ten czas. I ja Wam wszystkim serdecznie dziękuję, że zaszczyciliście mnie, nas swoją obecnością. I drodzy Państwo, po takiej formie może bardziej, bardzo takiej, no powiedziałabym, oficjalnej, to moim marzeniem jest jednak to, żeby Państwo dzisiaj przełamali tą oficjalność, żebyście poczuli się dobrze, tak swobodnie, jak na imprezie tak zwanej domówce. Obiecacie mi to dzisiaj? Że tak zupełnie spontanicznie, na luzie, a co, w końcu czujcie się jak u siebie w domu. To ja już kończę tą część oficjalną gadaną, ale zanim to zrobię, to z wielką przyjemnością zaproszę Małgosię Fijałek na scenę, aby zaśpiewała nam piosenkę pod tytułem Miasto z filmu Miasto 44. Małgosia, zapraszam Ciebie na scenę. Powitajmy ją brawami.
Wciąż kocham cię. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi. Powróci taki Letni czas odżyje blask sierpniowych barw. Będziemy razem dalej iść, by miasto nie przestało żyć. I chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię. Wciąż kocham cię. Wciąż kocham cię.
Dziękuję serdecznie Małgosi. Prawda, że pięknie, ma talent dziewczyna. Małgosia umalowałam, Małgosia musi zmykać, bo za chwilę zaprezentuje się w innej roli przed Państwem. No cóż, zapraszam modelki do prezentacji. Są nasze kochane, są oczywiście. Drodzy Państwo, będzie to pokaz mody, stylizacje wiosenne. Proszę bardzo, w całej okazałości. Proszę nam się pięknie zaprezentować. Brawo, brawo. Śmiało. <laughs> Może jakiś obrót? <laughs> Brawo, brawo, piosenka piękna, oczywiście. Tak piękna, a może nie tak piękna właśnie jak nasze modelki. Brawa, Dla naszych modelek odważnych, pięknych. Drodzy Państwo, dodam tylko, że nasze modelki ubrały sklepy Fanaberia i sklep Modnisia. Brawo! No i spójrzmy, cóż my tu mamy? Piękne kolory na wiosnę, prawda? Brawo, brawo, Pani Adziu. Zapraszamy, Pani Adziu, zapraszamy. Pięknie, Pani Basiu, pięknie. Moi drodzy, to, że Panie pięknie wyglądają w kreacjach, to tak jak mówiłam, dzięki Paniom, dzięki sklepom, które tutaj mamy w Radzyniu, sklep Fanaberia i sklep Modnisia. Ale to strój to nie tylko, prawda? Nie tylko strój zdobi nasze panie, bo dzięki fryzurom wykonanym przez uczniów technikum szkoły ponadgimnazjalnej imienia Jana Pawła II. Tak panie pięknie mogą dzisiaj wyglądać. Oprócz pięknych kreacji mają piękne fryzury, za co serdecznie dziękuję pani dyrektor oczywiście, pani Grażynie i pani Marlenie Mańko, mistrzyni naszej <laughs> fryzjerstwa. Proszę nam się pokazać pięknie. Serdecznie dziękuję za pomoc, za współtworzenie dzisiejszego naszego spotkania, bo tak naprawdę to Państwo jesteście współtwórcami. To był mój tylko taki pomysł, zamysł, ale to dzięki Wam tak naprawdę powstało to dzisiejsze spotkanie. Doszło do tego, że możemy uczestniczyć razem w tym przedsięwzięciu. Kochani moi, czas na podsumowanie naszych pokazów stylizacji modowych wiosennych. Zapraszam wszystkie modelki. Zapraszam panią Monikę Pruchnicką, panią Mariannę, zapraszam panią Marlenę tutaj przed scenę. Wszystkie panie zapraszam serdecznie do pamiątkowego zdjęcia. I jeszcze raz nacieszymy oczy, patrząc na panie, podziwiając na piękne stylizacje modowe, na piękny makijaż, na piękne fryzury.
To dzięki uczniom technikum fryzjerskiego pięknie panie są umalowane, mają piękne fryzury, makijaże, przecudnie. A dzięki pani Monice i pani Mariannie te piękne kreacje możemy podziwiać. Zapraszam, zapraszam. Pani Marleno, proszę bardzo. Dziękujemy. Brawa, brawa, gromkie. Tutaj mamy stoisko z książkami, które panie dzisiaj do nas przyniosły i zechcecie Państwo może przejrzeć, zapoznać się. Tam w sali obok, dzięki uprzejmości pani Renaty Bombol, możemy dzisiaj skorzystać z poradnictwa, jak dbać o urodę. Mało tego, pani Renata zaprosiła wspaniałą wizażystkę, panią Magdalenę, posłużę się ściągawką Nocoń Łysko. Zapraszam wszystkie panie, wstajemy z miejsc, przemieszczamy się obok do sali, a tam stoisko. Aha, co wam będę mówić? Przyjdźcie, sprawdźcie same. Zapraszam serdecznie, proszę się częstować kawą, herbatą, którą napojek, woda przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa. Proszę, tam jest takie stoisko, przygotowała firma cateringowa, tylko zdrowe. To jest bardzo ważne, bo nie dość, że pięknie to wygląda, to jest dietetyczne. Bardzo prosimy o poczęstunek, degustację. Tak niewiele może jest tych potraw, ale mam nadzieję, że każdy z Państwa co nieco uszczypnie dla siebie. Pani dyrektor Grażynie Dzida bardzo dziękuję za pomoc. Słuchajcie Państwo, tak naprawdę to Wy współtworzycie dzisiejszą imprezę. To mój to był taki tylko wkład, że sobie tak to wymyśliłam, zaaranżowałam, zareżyserowałam, a zapraszając Państwa do współpracy, tak sobie właśnie to wyobrażałam, że tak będzie przebiegało dzisiejsze nasze spotkanie. Spontanicznie, tak To, co nas kobiety interesuje, moda, makijaże, jakieś drobne ploteczki, oczywiście na tematy, no jak pięknie wyglądać, co ze sobą zrobić. Także zapraszam serdecznie teraz do sali obok, na poczęstunek, na rozmowy, na zasięganie tu informacji, jak być jeszcze piękniejszą. Jest pani Beatka Fijałek, która doradzi nam, w jakich kolorach piękniej będziemy wyglądać, jaką mamy figurę. Jest pan Paweł Marcinkowski. Mało tego, pan Paweł przyniósł dzisiaj takie urządzenie, które może nam zmierzyć, czego mamy za dużo, bądź czego mamy za mało. No chodzi tutaj o masę tkanki tłuszczowej, czy masę mięśni, ale to już wszystko fachowcy Państwu powiedzą. Pani Iwona Pawelec-Burczani przygotowała przepiękną wystawę. Proszę, zobaczcie, pozostańcie jeszcze z nami. No, w końcu weekend za nami.
Piosenka Nadzieja zespołu Tap and Grace. Nie wyobrażasz sobie, jak dziś wdzięczna ci jestem, że nie skreśliłeś mnie od tak, że dałeś mi przestrzeń i tak mi wstyd, zgubiłam rytm, tak jakby werbel grał pod włos. Zrobiłam źle i zwijam się w kłębek, kłębek, lecz ja, tak ja ci wszystko jeszcze wynagrodzę. Ja, tak, ja skoczę z tobą na najgłębszą wodę. Ja, tak, ja za tobą pójdę w wielki ogień, bo ja, tak, ja tej miłości więcej nie zagłodzę. Mówi, nie ma żadnych szans. Mówi, co umarło raz. Już nigdy nie odrodzi się. Nadzieja nie umiera.
Nie wyobrażasz sobie, jak mnie siłą wypełnia tej równowagi błogi żar. Choć wiem, że jest chwiejna, lecz płynie czas, łagodzi w nas niewywietrzony jeszcze żal, co zmienił w dym tandetny fajerwerk, fajerwerk. Lecz ja, tak, ja ci wszystko jeszcze wynagrodzę. Ja, tak, ja tej miłości więcej nie zagłodzę. Mówili, nie ma żadnych szans. Mówili, co umarło raz. Już nigdy nie odrodzi się. Nadzieja nie umiera. Nadzieja nie umiera.
Przepięknie. Dla takich gwiazd Radzyńskiego Ośrodka Kultury warto było przyjść, prawda? <laughs>